A jak nie mam kremu?
Nie wiem, kurwa, no to się nie da dostać kremu, no GG dla ciebie i tyle w temacie.
Wodą? Nie nawilżę. Wodą.
Nie no, kurwa, to tak normalnie bez wstydu on to mówi wszystko, nie? To jest tak pojebane dla mnie. Dobra, coś co jest AD, coś co robi AD obrażenia. Jest w stanie na Akshana ustać... Kurwa. Może Renekton? Ty, mam ochotę na Renektona jakąś losową. Dobra, set. Kurwa, lecimy seta. Dawno nie było, a mam taką ochotę zagrać. Ja lubię secika. Fest go lubię. <clears throat> Nie no, ale to jest tak pojebane, to jest tak pojebane.
Siema.
To jest pojebane.
Co on mówi? No, że ty mówisz, siema, wpiszę w chat GPT, czy mogę kurwa wyglądem z Durexa nawilżyć ręce. I ty mówisz, <laughs> że to jest okej, bo ty próbujesz rozwiązać sytuację. Znaczy rozwiązać problem.
No tak. Dobra, zamówię z apteki sobie krem do rąk i przy okazji krople do oczu. I wyjebane.
Dostała dwie dychy jest z apteki. Na złodzieje, z głową. A, czekaj! Dobra, czat, przypomnijcie mi tak. Przypomnijcie mi, napiszcie super glue po tej gierce.
Ile mam do apteki? Z 600 metrów? Ale streama mam, więc jak mam iść do apteki?
No pójdź do apteki po tej gierce, a ja przykleję...
No nie, no za...
Ja tę myszkę ogarnę. Bo pojebana za First Blood 300 zł tylko. Jest tak chore.
Ściszył mi się mikrofon? Okej. A, no bo przez Mesa dzwoniłem do Remka dzisiaj. Już to...
Pójdziesz sobie do tej apteki po tej gierce i ja po prostu tą myszkę ogarnę, bo muszę to zrobić, a to zajmie jakoś trochę. Bo muszę to dobrze...
Ale po co mam iść do apteki? No zamówię sobie po prostu z apteki. Jest śnieżyca w Poznaniu, nie chce mi się na dwór wychodzić.
No jaka kurwa śnieżyca? Już to lekki śnieg jest.
No
Czekaj, dzisiaj z psem bez czapki byłem. Wytrzymałem. Ale zimno fest było akurat.
A co ty musisz z myszką zrobić?
Muszę przykleić boczne te takie rzeczy, bo się odkleję.
Kalofin zdał 8 złotych, dupę niech se obsmaruje tym lubrykantem, bo i tak dostaje ostry anal na topie co graok.
Dobra, dobre Kalofinx. Dobre. Aż na to wpadł. Za dużo raży ma ten action. Że mógł to podchodzić chyba. Pana jednostka do 1v1. Jak coś takiego może mieć pasywie, że strzela dwa razy? Co nie dziwne.
Many jest.
Nie mamy szans, nie mamy szans. Serio, nie ma szans.
Okej.
Zróbcie mi kurwa shota.
Nautilus oba summonery wyjebał.
Zróbcie mi kurwa shota z tego. Jak ja nie przepraszowałem. 15 lat grania w League of Legends. Nie, nie, nie.
No, teraz dobrze zagrałem. A, prawie kilka jeszcze. Overall wyszło tak, że dzięki temu prosto Eliska ma 2 kile. Widzicie? Big brain time. Ale całkowicie dziwne jest to, że nie przeflaszowałem tej ściany. Efekt motyla? No <laughs> to nie było trzepnięcie skrzydłami. To było rozjebanie sobie linii.
No i patrzcie, mam Katiego w teamie, od razu jest winek. Zawsze tak jest.
No patrzcie, mam Bruce'a zawsze na nowy sezon, zawsze kurwa kończy po 2 miesiącach.
Patrzcie, mam Remka w teamie, znowu negatywne win ratio.
A patrzcie, wczoraj grałem z Arquelem 5 gierek i 5 gierek wygrałem, bo potrafi zagrać kurwa 7 na topie.
Dobra, nie zesraj się.
Ech, to myszka mnie tak denerwuje. Muszę to zrobić. Biorę szósty i idę. Uciekajmy, uciekajmy. Nie, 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 zostaw to, zostaw to. I teraz, no, dobrze, super. Zakurwiłem Erkę, żeby wyjść z tej akcji. Jak mnie Nautilus zamykał, mógłbym trochę HP stracić na pasywie od Karthusa. Tak to jeszcze zawsze asystka jest.
Fajnie, podzielę się z wami, widzowie. 50% moich zarobków idzie do was.
Będzie Atakan, ten ulepszony prawdopodobnie już.
Witamy w kolonii.
Ja pierdolę, no co ten też zrobił?
Całus.
Za to jest kara więzienia, za coś takiego. Zrawi, dziękuję ślicznie.
Kurwa, my bad tutaj.
Flash? Jace czy nie?
Nic nie spalili.
Ale ma flasha, tak? Cały czas.
Powinien mieć.
Dobra, Karthus nie wszedł. Dobrze, dobrze, dobrze robisz. Fez dobrze robisz. A nie musiałem ci tego mówić, pojebane.
Action chyba do ciebie idzie. Nie wiem, czy nie będą cię dajwować?
Spoko, nie mogą mnie zajmować.
No, po prostu chyba idzie do ciebie.
O, za mało mam tych obrażeń. Dobra, Jace bez flasha za... Teraz mów gdzie action. A dobra, widzę, widzę, widzę.
Nam idzie.
Jace ma TPK? Nie ma, nie? Ma TPK. Zajebiście ty. <laughs> Ale se typuję. Dobra, do topa, do topa, do topa. Poplejcie, poplejcie, od razu. Ma trochę bardziej useful jestem do tej Eliski. Słyszysz? Halo?
No słyszę, słyszę.
Jest git, ten action tak, nie będzie ten. Nie ma flasha, nie ma flasha. Kurwa, trochę późno, no już by był na linii. Ale jebać. Idzie action do ciebie, będę szedł niedługo. Erkę Karthusa mają, pamiętaj o tym. Cofnij, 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 action, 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 action. Dobra, Nautilus fejkował jeszcze wejść na tego. Nice. Bruce, jesteś kotem. Nie ma erki. O kurwa, co zrobiłem?
A to muszę się uśmiechnąć, nie? No nie będę udawał. Uśmiechnę się na tą akcję. Nic nie mówię, ale po prostu się uśmiechnę.
Mam TPK do ciebie.
No to mógłbym zrobić coś fajnego, ale...
No jak wiadam w ciebie, tepnę do ciebie.
Nie, nie, my jakby bierzemy priorytet na tego, na te kraby.
Wyobrażę, a co jak ja zostanę OTP Yasuo? Lubię tą postać.
W ogóle czy mamy super glue? Patrz, mam trochę ryski. O, akcja, fuck.
Gdzie Zakszan?
Do mida wyjdzie, do mida wyjdzie, do mida wyjdzie.
Chuj
Spróbujmy sfokusować się na tym. Teraz, żeby spuszował linię i żebyś pomógł Alice zrobić te gówniaki. To jest najważniejsze w grze. Dobra? Chodź, chodź do nas, Brusik.
Już, no, mam plate'a za darmo.
Ale nie ma się go plejta, to są buty.
Nie no, ten plate da mi botka zara. Jestem tutaj, chill. No jest 16-4, Remek. Nie skontestują tego.
No, skoro tak mówisz.
Nagrzale Snowman.
Taki to smak.
Taki cytrusowy.
Kurwa, Snowman to jest cytrusowy smak?
No chyba tak, no.
Mamy go?
To jest lepsze, skończony botk czy buty? Nie mam pojęcia.
No nie! Ja pierdzielę. Flay go zabił.
A nie, kurwa, przecież ja dwa itemy potrzebuję. No ty co, chcesz umrzeć tym Jace'em?
Nie, no, Snowman o smaku bałwana? Nie, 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 nie smaku bałwana. Na przykład jakiś taki zimowy smak. A cytrynowy? Człowieku. Nie możemy, to jest tylko trash. Blisko jest trochę za daleko. Tylko atakana po prostu zrobimy i tyle.
To nie jest Windwall do BMA.
A, my w te krzaki wejszczekujemy!
Ja po prostu tak kanceluję animację, patrz. Idę do typa, pyk i nie widać, że rzucamy tornado. Jak rzucicie Windwalla i instant Q w przeciwnym kierunku, to chowacie animację i jest troszeczkę mniejszy czas reakcji, że ktoś zareaguje po prostu. I tyle.
No jak mnie to złapało?
Zajebista bluza, dzięki.
No ale muszę do bota wyjść. Dobra. Najważniejsze to wziąć Atakana, człowieku.
No kurwa.
Just Atakan.
Dziwko jebana.
Just Atakan, just Atakan.
Przepraszam, nie wiem. <laughs> Sorry. Tiltował mnie, że mi dwa wardy wziął.
Zejdę. No w kokon, kurwa! No! Że on to dostał tego kokon, tak w farcie. Dobra, macie Heralda, to ja spierdalam bota. Co ty robisz, kurwa? Ja pierdzielę. To może mi da przejmę po prostu.
Ja zdrowie.
Co za zjebana gra! Za gówno pierdolone. Niemieckie pętanie. Ale człowieku, jakie niemieckie pętanie? To jest freka pętał demon. Atakan za 2 minuty, Atakan za 2 minuty. Już to turbo div za to gina akurat, no to nie wiem, no. 550 zł sobie chłop dostał. Akszanikiem. Nie fajnie.
Kwiat? Gdzie jest kwiat? A tego się kwiatka nie bije, to jest miejsce respawnu bosika. Nie wiem, czemu grają ludzie Jace'em pod tanka na topie, ale wiem, że Yasuo jest całkiem fajny w tego Jace'a. Może dlatego Yasuo ma taki dobry win rate, bo wydaje mi się, że Yasuo jest całkiem decent w Jace'a.
Ty, ale czekaj, na co ty grasz w ogóle?
No Jace Graspem tak się teraz gra pod tanka, nie wiem czemu. Ale chodzi o to, że Jace jest range'em i ma dużo HP pod tego tanka, a ja jestem Yasuo, który robi botrka. No to mam Windwalla na jego najważniejszy spell.
Szybko się wypierdol, jak możesz. Super. I atakanik, atakanik, pamiętaj, atakanik teraz.
Gdzie byłem?
Wyjście pod atakana totalne.
Tylko ja nie wiem, jak budować tą postać, tak szczerze. Bo bot Stridera, no nie wiem. Ja bym chciał taki złoty build. No bo nie jestem fanem Immortal Shield Bowa, tak szczerze. A to jest chyba dobry item dla niego, no nie wiem w sumie.
Atakana stracimy chyba.
Masz flesza? Użyj E! O, dostałem kurwa pasywa Karthusa, jego RK z pizdy, no zajebała mi 1400 HP.
Jeszcze flasha miał. Nie, a tragedia, no. Katigami strollał gierkę, jak mam szczery. Mówiłem, Katigami jest trollem.
Kati ma 13-5.
No ale no właśnie. Za dużo ty wyjebek. Ty, bo oni tego jeszcze nie zrobili, nie? Czy zrobili już? Halo?
Oni chyba nie robią tego Atakana.
A czemu my tam nie idziemy? Ej, jakaś zadymka jest. Ej, dobrze teraz. Tu, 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 tu.
Nie ma flesza, nie ma flesza. O, dobrze, dobrze, Katigami teraz. Dobra, pójdziemy?
Dobra, jak defa zrobiłem tutaj.
Pójdźmy teraz, pójdźmy teraz. Nie, no chuj w tego Drake'a, serio. Który to jest Atakan? To jest ten lepszy, nie? Ja pierdzielę prawie. Fuck, ghost spaliłem. Blisko było, żebym kliknął tego, dostałem R-kę od... Ty, to jest ten lepszy Atakan, czemu go nie robimy, koledzy?
Ja mam pytanie, te ulepszone pierwsze buty, one się ulepszają dopiero jak mam dwa upgrade'y, czy one są od początku i dopiero ten trzeci upgrade jest za dwa itemy? Czy ten...
Kurwa, no 50 gierka. No, masz wpierw mini upgrade na buty, które na, nie wiem, 5 pancerza, 5 MS-a, gówno.
I on nie wymaga dwóch itemów, nie?
No nie. Weźmy tego Atakana, kurwa, zróbmy.
Ja pierdolę. No Akshan, 1 HP.
Ładnie. Aha, bo on przeżył, to niedobrze.
Tak, ale jest super low. 0 HP ma. Musi cofnąć, tepnąć, nie wiem, co musi zrobić.
No robimy to, czy nie?
Unlucky tu byłem. Skąd kurwa? Akshan ma shielda w ogóle jakiegoś?
Tak, ma.
Wspomniałem o tym. Dawno nie grałem.
Ładnie, ładnie trash. Dobra, to jest ten lepszy Atakan, nie? No i kurwa, essa. Nie, że oni Atakana nie zrobili.
Ile on daje nam leveli w teorii, ten Atakan?
No kurwa, jak w teorii, no w praktyce sobie daje na jebaną ikonkę, 1300 expa daje, no. To co za pytania są? Kurczę blade. Jakbym kurwa z dzieckiem grał, to skupmy się na gierce, a nie takich drobnostkach. Możesz to sprawdzić i powiedzieć, o kurwa, no i 1300 expa, to jest Root of Ages. Zajebiste jest, dawaj mi da. Chuj tego bota, chyba.
Siema.
On to dwójkę weźmie za darmo. Nie, z X idzie z Thrashem. Dobra. Uda się? No jak myślisz?
E?
Nie mogę do ciebie podejść, bo dostałbym Merkę Nautilusa.
No dobra, jest fajnie.
No to chciałem, żebyś spierdalał instant po kilo na kartusie. W sumie tak należałoby zrobić. Tak jest dobrze, tak jest dobrze. One for one. Dobra, to jesteś mega silny, zajebiście. Ja tym Jace'em będę po prostu rzucał i to jest mega łatwiutko. Wtedy.
<laughs> Czemu się wyzywacie na czacie?
Ładnie.
Dla zasady.
Dobra. Kurwa.
Tepuję, tepuję gdzieś. Dawaj go. Remek.
Kolego, co ty robisz?
Liga to gówno przesyła 5 złotych. Powiedz mi kurwa, jak to jest możliwe, że on czyta o nocy, zagrał 20 gier i dalej nie wie, jak działa ulepszanie butów i co daje atak Han, przecież to jest tak popierdolone.
Kurwa, no ten Thresh mnie trochę zbejtował tu. Nie no, nie wina Thresha, no on był martwy, chciałem mu pomóc i się ja wyjebałem.
Dobra, weźmy spróbuj tego. Ta gierka jest free winem ogólnie. Tylko no musimy się ogarnąć lekko. Ja rzucę Jace'em i jest naprawdę mega chill. No jak tam zabiję wszystkich.
Musimy Akshana wyjebać. Ja spróbuję go, nie wiem, zabić.
To jak masz sloty wolne, kupuj pinka. Ja też powinienem kupić pinka, mam tego. Ej, dawaj go. 0 HP ma. Pojebany jest ten Jace. Jace to wytrzyma, by the way. Tylko ja mam pytanie, jak my to wyjebaliśmy w sensie... Ja się wszyscy wyjebaliśmy tam później.
Ja jestem strasznie squishy. Ja padam na...
Bo w sumie no nie było Karthusa, nie było Karthusa, nie? No mega dziwne to jest, że tam wszyscy padliśmy. Kurwa. No chłop 068 ma takie value ma. Tankerskie. A powiedziałem, żeby grać przez niego jakby. Dobra. Cały czas to wygrywamy, cały czas to wygrywamy. Plan jest taki sam, nie zmienił się. Ja po prostu klikam R w Jace'a i ich wszystkich zabijam. Bez wypierdolki. Kup dwa pinki na... Albo nie, znaczy nie wiem, czy możesz... Jak możesz, to fajnie by było, jakbyś kupił pinki, ja też kupię. Żeby Ziggs przestał ginąć od kurwa Akshana, no. Mamy zaraz 4 itemy na tym. Na Ziggsie. I mamy teraz jedno zadanie. Muszą po prostu pójść, a ten trzeci inhibitor i nas rozjebać, ale my wygramy tego fighta. My tego fighta wygrywamy. Jeszcze ma dużo, dużo przedmiotów. Ziggs 300 do czapki.
Przez przypadek tego Sceptera kupiłem. Myślałem, że ze Sceptera się Shieldbow robi.
Ja mam 500 do tego.
Problem jest taki, że jak my wejdziemy w nich, jest teamfight, to Karthus nas czyści samą pasywą. Ja jestem mega squishy.
Nie. No ale dobra, ty tak, ale dobra, cicho, cicho, cicho.
No ja posiedzę sekundę w jego pasywie, dostanę erkę, jestem w teorii martwy.
Ja, spokojnie, spokojnie, nie jebać, nie myślmy o tym, jak teamfight przebiegnie. Ja po prostu biorę Jace'a i rzucam Jace'em, wyjebane w to.
Czemu Jace'em?
Teraz krypy idą, minuta 50 do Nashora, cały czas, musimy w bazie być, w bazie odpuszowywać. Jeden item brakuje, krypki trochę. Kurwa, możesz lewą stroną się zająć? Zajmij się lewą stroną?
I chuj. Gdzie jest moja ekipa? Co jest grane, kurwa, w ogóle, ty? Wchodzą do ekipa jak do siebie. Nie wiem, to jest niesamowite, no. Co tu się kurwa dzieje? Co się stało, Bruce? Bo ty byłeś tam. Czemu w bazie wszyscy byli w czwórkę?
Dostaliśmy kurwa Erkę Karthusa, wszyscy straciliśmy całe zdrowie. Poszliśmy się cofnąć, się wyleczyć.
Gratuluję mózgu, kurwa.
O. No wy...
Dobra, super glue. Bruce, ja muszę myszkę zrobić, bo nie da się grać.
Ale co na superglue?
No przecież mówiłem ci.
No, ale, no coś mówisz, że masz problem z myszką, ale nie wiem co. Powtórzysz?
Muszę panel ogarnąć boczny od myszki, bo się odkleja ten gówniak.
No to na superglue, ja tak też... A ty masz tą samą myszkę co ja, tak?
Kurwa! Co się dzieje?
No wychilluj, ty masz tą samą myszkę co ja, tak?
No tak.
A, no to ja też przyklejam na superglue, a to klasik u niej. Pewnie tą, co ja teraz kupiłem, też się odklei. Dobra, tak nie mam co robić, to obejrzę sobie u Fantoma tier listę jednostek Heroes 3.
Może